Piwo to moje paliwo! Okej.
Witamy na kanale Piwo to moje paliwo. Rycho, po prostu rycho.
I po prostu jaju.
Dzisiaj y, odcinek proletariacki. Jesteśmy prawdziwymi proletariuszami. Dlaczego? Dlatego, że kupiliśmy i słuchaliśmy płyt z Biedronki.
Tak jest.
I tu warto wspomnieć, fajne reedycje, na przykład Scorpions pierwsza płyta.
Za fajne pieniądze.
Za fajne pieniądze, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, czy y, Kissów reedycja z siedemdziesiątego trzeciego roku. Bardzo fajne, sto osiemdziesięciogramowe winyle.
Porządny kawał plastiku.
Porządny, tak, porządny kawał y, winylu.
Przepraszam, winylu.
Winylu y, w bardzo ładnej, znaczy okładka jest zrobiona identycznie jak, jak pierwowzór.
Jak pierwowzór.
Także moglibyśmy zacząć cykl płytowe okazje.
Tak jest.
Jak są piwne okazje, my byśmy mieli płytowe okazje, dobre płyty w dobrych cenach, w, supermar- w dobrych sklepach, w supermarketach.
W dobrych sklepach, tak.
Naprawdę długo, szczerze mówiąc, szukałem tego Scorpionsu dosyć długo, ponieważ ta pierwsza płyta różni się od całej twórczości Scorpionsu.
I to tych najbardziej popularnych. Od wszystkiego, co oni zrobili.
Później tego pretensjonalnego, płaczliwego, balladowo
Yy, żałosnego.
żałosnego. I mamy płyty z Biedronki i piwo z Lidla.
No, także jesteśmy bardzo pro.
Proletariaccy, piwo z Lidla. Jakieś to piwo, rock'n'rolla.
No nie inaczej, no pas, pasuje do w ogóle tego, co tutaj mamy, tak?
<laughs> Także nie inaczej pasuje do tych płyt.
I jak wyglądamy i w ogóle do wszystkiego pasuje.
Tak, do tego wszystkiego. Do wszystkiego. No i cóż, zobaczymy, co to za piwo jest. Nie jest to nowe piwo.
Nie, nie, to jest już kolejna warka z Kingpina.
Kolejna warka. To jest A P A, American Pale Ale. I cóż my tu mamy? pięć i trzy alkoholu, dwanaście ekstraktu, piwo jasne górnej fermentacji, wyprodukowano i tak dalej, i tak dalej. Klasyczny American Pale Ale. Składniki. Woda, słód jęczmienny, chmiel, skórka pomarańczy, werbena cytrynowa, drożdże. Także leciutki zapach na pewno i smak cytrusowy powinien być.
Mhm. Cytrusowy powinien być. Jest, no umówmy się, że wiemy, że jest, no.
Fajna jak zwykle w Kingpinie etykieta, naprawdę super.
Etykieta jest rock'n'rollowo.
No powiedzieliśmy chyba wszystko, co mogliśmy powiedzieć o tym, co jest na butelce istotnego.
Tak jest.
Istotnego i spróbujemy, co tu dzieje się.
No, będzie to już kolejna nasza próbka.
Naprawdę fajnie, że Lidl coraz lepsze piwa daje,
A Biedronka coraz lepsze płyty.
a Biedronka coraz lepsze płyty.
Więc to idzie w parze, oni się chyba dogadali, że będą tacy rock'n'rollowi, że jedni będą <laughs> dawać dobrego browara, a drudzy fajne płyty.
<laughs> Chyba. Tak.
Ciekawe, nie?
Tak, browar Kingpin chyba pierwszy raz w Biedronce, w Lidlu?
No, nie wiem. No, ja pierwszy raz wiem, że, że jest.
Nie wiem, ja chyba też. Tak, pierwszy raz chyba spotkaliśmy się i cóż tu mamy? No, kolorek jak widać. Leciutko mętne piwo.
No, jak widać.
Fajna koronka się robi, niewielka piana.
Mhm.
No.
Rock'n'rolla.
<laughs> Rock'n'rolla. Nazwa świetna. Zdaje się, pierwsza płyta Judas Priest miała tytuł taki Rock'n'rolla.
Chyba tak, więc...
Nie wiem, czy pierwsza, ale na pewno taki tytuł miała płyta Judasów.
Jedna z pierwszych płyt Judasów.
Mało tego, i teraz mogę się gdzieś tam pomylić, ale na pewno film e, sensacyjny, prawdopodobnie Guya Ritchiego, czy Guya Ritchie, czy jak tam Ritchie, czy nie Ritchie, to jak zwał, tak zwał, mąż Madonny były chyba, zrobił prawdopodobnie taki film o tym tytule.
Mhm. Tak zwał, tak zwał. Nie... O.
Znani tam aktorzy grali, których już nie pamiętam, o czym był nie pamiętam, ale był szybki, sensacyjny i taki łubu-dubu, gdzie jest prezes klubu i nie tylko, rock'n'rollowy wręcz.
Tak.
I też o takiej samej nazwie.
Nazwa, etykieta, wszystko jest bardzo a, a propos na temat i w ogóle super.
Wszystko mówi. Tak jest.
Także niuchnijmy co tam. No i fajnie jest. Owoce chmiel.
Tak. I to jest wyjątkowo w apie jest taki pierwszy fajny sztych mocny.
Fajnie. Tak.
Bo apa zawsze gdzieś jest taka płyciutka, płaściutka.
Płyciutka.
Znaczy nie zawsze, no, jak widać na załączonym obrazku.
Mhm. Taka troszkę bez wyrazu apa jest, tak.
Ale no tutaj jest sztych konkret.
Tak.
I to taki owocowy, że naprawdę ach, aż się chce od razu to pić, tym bardziej, że jest czterysta sześćdziesiąt pięć stopni, więc zimne piwo.
Mhm. Fahrenheita.
O.
No i naprawdę dobre piwo. I goryczkowe, i owocowe.
Jest tak.
Świetne, świetne.
Super piwo.
Na lato jest idealne.
Super piwo.
Super, naprawdę. I za sześć tam dziewięćdziesiąt, czy ile to tam kosztuje.
Świetnie. No, no, no to tym bardziej. No to takie za bardzo dobrą cenę, bardzo dobre piwo.
Także to jest naprawdę piwna okazja.
To jest piwna okazja, tak samo jak tak.
Płytowa okazja i piwna okazja. Same okazje.
Mamy tu dzisiaj dwie okazje. Jedna płytowa, druga browarowa.
Tak, w fajnych cenach. Fajny.
Te sklepy mi się coraz bardziej zaczynają podobać.
Zgadza się.
No można narzekać tam na różne rzeczy, ale, ale czasami konkretne towary.
Chociaż paru hipsterów powie nam, że co my kupujemy.
Trudno, no. Każdy ma prawo się wypowiedzieć.
Ale naprawdę jest bardzo dobre piwo. Takiego piwa więcej.
Tak, zdecydowanie.
Jak najbardziej. I to A P A.
Apa, która ma dwanaście ekstraktu, a smakuje jakby miała czternaście.
Dokładnie. A takie...
I, i jeszcze bym tylko tu prosił o, o, o jeden procent więcej, czy półtora i już by było dla mnie na piwo idealne, jeżeli chodzi o ten styl.
Ta skórka pomarańczy jest wyczuwalna. A tu czy jeszcze jakieś zioła niechcący chyba wyszły z chmielu. Nie wiem, jaki tu jest chmiel. Czy jest podany? Nie jest podany. Po prostu chmiel. No i dobrze. Bo te nazwy chmielu to i tak są kosmiczne.
Tak.
Naprawdę jest pyszne.
Super. Tylko siedzieć, pić, marzyć, słuchać dobrej muzyki.
Siedzieć, pić, marzyć. Tak. I przejść do poezji piwnej.
Jak najbardziej.
Rocknrolla to nie żadna Coca-Cola. Wypij człeku, a w mig znikną ci zakola. Rocknrolla przy tym słuchaj, będziesz jurny niczym buchaj. Szybki, żwawy, lecz nie pijany. Z buta dojdziesz do Gujany. <laughs> Haha, dobre. No cóż, trzymajcie się kufli, kadzi, butli, słuchajcie dobrej muzyki, z dobrych płyt, z dobrych sklepów i pijcie dobre piwo.
Z dobrych sklepów. Na zdrowie.
Niedrogo.
Pozdrawiamy.